Zdecydowanie bardziej wolę styl sportowy niż ten elegancki. Też w pracy mam cały czas do czynienia z niewygodnymi butami, właśnie ze szpilkami, więc jak tylko mam dzień wolny, to lubię się tak ubrać totalnie na luzaka. Dzisiaj też jestem w miarę tak fajnie ubrana luźno, wygodny sweterek, wygodny ciepły płaszczyk, buty na lekkim obcasie, ale taki styl też jest dopuszczalny, więc czuję się całkiem okej. Dzięki mojej pracy jestem nauczona chodzenia w wysokich butach, więc nieważne, czy to jest but na koturnie, czy na jakiejś mega cieniutkiej szpilce, zawsze sobie poradzę, ale no nie wyobrażam sobie na co dzień biegać w takich butach i załatwiać jakichś spraw na mieście, bo byłoby to po prostu bardzo niekomfortowe dla mnie, więc na co dzień raczej styl sportowy, a jak jestem w pracy, to wtedy pozwalam sobie na różne takie wariacje typu właśnie jakieś szpilki 11-centymetrowe czy koturny. Też to ostatnio miałam właśnie okazję brać udział w pokazie, gdzie miałam turbo wysokie buty i też mówiłam właśnie projektantowi, że Boże, nie dam rady, na pewno sobie nie poradzę, poradziłam sobie, więc było wszystko ok, ale na co dzień zdecydowanie but sportowy. Czy jest jakiś sposób na chodzenie w butach na wysokim obcasie? No moim sposobem było to, że jak byłam mała, to chodziłam po prostu po korytarzu i bawiłam się w modelkę, co przełożyło się na moją teraźniejszość. Ale ja mam taki sposób, jak na przykład ostatnio właśnie miałam takie sandały na koturnie, to po prostu palce od stóp tak zaciskasz i wtedy ten but się dobrze trzyma, ale czy to jest na długą falę, że tak powiem, na długofalowo? Wydaje mi się, że nie, więc jako takich sposobów typowo na szpilki nie mam. Może jakieś wkładki, może jakaś taka zasypka dla dzieci, to na pewno sprawia, że ten but nie obciera, więc to mogłabym polecić.